I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke.
Siemanko. Na hamowni Seat Leon Cupra trzeciej generacji. Silnik 2.0 TFSI, automatyczna skrzynia biegów DQ381, siedmiobiegowa, a także napęd na 4 koła. Auto przyjechało na skorzystanie z pakietu premium, czyli dostrojenie silnika, dostrojenie automatycznej skrzyni biegów. Jeżeli chodzi o silnik, to strojenie na poziomie Stage 1. Dodatkowo ustawiamy tutaj obieg cieczy na niższe temperatury, ponieważ seryjnie jest to około 107 stopni, a jest to niezbyt dobre, bo to tylko jest ustawione pod ekologię. Jeżeli temperaturę zmniejszymy, to wiadomo, silnik utrzymuje niższe temperatury, automatycznie też olej utrzymuje niższe temperatury i wszystkie elementy, które są w układzie chłodzenia, plastikowe, gumowe, przedłużamy im żywotność, tak? Dodatkowo też jest odwrócona funkcja start-stop, czyli po każdym włączeniu zapłonu zapala się już automatycznie kontrolka, że funkcja start-stop jest wyłączona. Jeżeli chodzi o skrzynię, to bardzo ważny element. Punkty zmiany, punkty redukcji biegów. Dodatkowo też został wyłączony kickdown i ustawiony true manual, czyli jeżeli skrzynię przełączymy w tryb manualny, nie będzie nam sama zmieniała biegów. Musimy to zrobić za pomocą dźwigni albo manetek przy kierownicy, łopatek, że tak powiem. Dodatkowo launch control, dwustopniowy launch control. Tak to wygląda. To jest z podtrzymaniem doładowania.
Pomiary mocy na hamowni przedstawiają się następująco. Seria wygenerowała z 316 koni 430 Nm i po dostrojeniu mamy 369 koni 500 Nm. Jeżeli ktoś jest zainteresowany strojeniem swojego TFSI-ka z serii MQB, Seat, Volkswagen, Audi, to zapraszam do firmy SOFT-MOD Performance koło Lublina. Cześć.